Witam wszystkich. Chcę wam pokazać, ile w takim ciul roku jak ten taka palma jest w stanie przyrosnąć w pniu. Zimno, wiecznie leje, ale zobaczcie, mimo wszystko, nie wiem, czy to będzie widać. Pójdę z drugiej strony, żeby słońce nie... O właśnie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tutaj to, to wychodziło ze środka. A te to już jest z dziesięć centymetrów. W ogóle widać. Widać wszędzie jest grubo, grubo i ten naj, najcieńszy czubek. O, stąd może będzie tylko <laughs> widzicie ten czubek taki. Palma jest cała gruba, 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 gruba i taki dziubek. I ten dziubek odtąd już przyrósł. Tu jest dziesięć centymetrów. Na dzień dwudziestego lipiec. Zresztą tu widać, jak markerem znaczyłem. Tu, tu. To znaczyłem przy samym tym, jak to było jeszcze tam, to z, z, jak tak, jak ten liść jeszcze był tu, to znaczyłem markerem. O, coś na zasadzie tutaj. Brałem i znaczyłem, cyk. No to teraz to już jest tu i widzicie, ile przyrosło. Nawet zasuwa, powiem szczerze. No jak miał dwa metry, no to tak teraz już ma z dwa dziesięć. Lekko. Trzeba byłoby go kiedy zmierzyć. Albo pójdę po metrówkę i go zmierzymy. Ciężko mi jest to przyłożyć. Może butem jak przytrzymam. Cholera. Pomimo trudności udało się.
Ile tam jest? No, dwa dziesięć. Kawał palmy. Do samej góry to tam trzy metry ponad. Zobaczcie, co udało mi się zrobić. Położyłem metrówkę, wcisnąłem ją między liście. Zobaczcie, kończy się równiutko z liściem. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo tak słońce mi tutaj. O, widzicie tą metrówkę? Równiutko tam z liściem się kończy. Wygląda, jakbym zahaczył o tego liścia. No. I zobaczymy, ile ma. trzy dwadzieścia. No ale ta metrówka jest dziesięć metrów, ona, ona, metrówka ma z dziesięć centymetrów. trzy dwadzieścia. Z trzy trzydzieści pięć. Z trzy trzydzieści pięć. Ja, wow, wow, wow. Cieszę się. Szkoda, że nie dziesięć metrów. No ale może za parę lat. Mam jeszcze jedno pytanie. Słuchajcie, on się ledwo tam ciśnie. To jest Grand Nain. Taki w ogóle lichoty. dwudziestego lipiec. Czy jest jeszcze sens go wkopywać do gruntu? Czy raczej już go zostawić w tej doniczce i niech sobie tam dogorywa? No bo cholera, no mam takie wrażenie, że on tak ciula to rośnie. Nie wiem, chyba że ten banan tak po prostu rośnie. Pasioki to już bym miał półtora metrowe. A ten jaki był praktycznie taki dalej jest. Ma po prostu o pięć liści więcej. Jeden się jeszcze złamał. <laughs> O Boże kochany.